Sam się pan zatrzymał.
ze mnie robicie? No wariata ze mnie robicie.
Ale no, my nie musimy.
Nie, a ja robię z siebie wariata, no to. To znaczy, że nie umiem się obronić, bo wypiłem wódki trochę.
Policjanci drogówki dostają wezwanie do dosyć nietypowej interwencji.
Obrońców Wrotna Lazurowa i jedzie pijany kierowca.
Puk, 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 szyby, a ten oko podnosi. Tak, i idzie dalej spać.
110, 8, 3, 4, ja na miejscu jestem.
Na miejscu jest już jeden patrol, który nie może nakłonić pijanego kierowcy do wyjścia z auta.
Otworzy pan! Halo!
Policjanci przez kilkanaście minut próbują dobić się do zdrowego rozsądku kierowcy. Ten ma jednak spory kłopot, jakim jest otwarcie drzwi. Ostatecznie jednak człowiek wygrywa z maszyną i po chwili kierowca wytacza się na zewnątrz. Twierdzi, że obudził się w aucie i nie wie, jak znalazł się w środku. Dodaje też, że auta na pewno nie prowadził.
Jest świadek, co jechał za panem, jak pan jechał.
Świadka mamy.
Świadkowie widzieli również, jak kilkukrotnie odbijał się od barierki, rysując samochód. Remont może być kosztowny i kierowca będzie go musiał opłacić z własnych pieniędzy. Ubezpieczyciel nie wypłaca bowiem odszkodowania, jeżeli sprawca był pijany.
No, jakiejś wyższej barierki się przytulił, bo...
A coś wyższego musiał też przyatakować, bo <laughs> chyba że na boku był na chwilę.
Po zbadaniu trzeźwości okazuje się, że kierowca ma prawie 2 promile alkoholu we krwi i powoli traci kontakt z rzeczywistością.
Panowie mnie zatrzymujecie w tym momencie.
No nie zatrzymaliśmy pana.
Wariata.
Sam się pan zatrzymał.
Ale co?
Sam się pan zatrzymał.
ze mnie robicie? No wariata ze mnie robicie.
My? My nie musimy.
Nie, a ja robię z siebie wariata, no co? To znaczy, że nie umiem się bo piłem wódki trochę.
No właśnie.
Proszę pana, no jest pan trochę inteligentny czy nie?
No troszkę jestem.
Proszę bardzo, proszę nie wiadomość.
Do wiadomości kierowcy nie dociera, że sytuacja jest poważna. Dobrych wiadomości nie mają dla niego również pracownicy pogotowia.
Nie ma żadnych obrażeń, jeżeli już to kwalifikuje się do szpitala psychiatrycznego, natomiast jeżeli pan ma alkohol we krwi, to psychiatra nie będzie konsultował pacjenta
No ma 2 promile prawie. No.
Więc najpierw izba wytrzeźwień, a później konsultacja psychiatryczna.
Najpierw jednak kierowcę trzeba przewieźć na komisariat, ale i to nie obywa się bez problemów.
Proszę mnie ale zaraz, proszę mnie zamykać, proszę mnie zamykać.
Po chwili na miejscu zdarzenia pojawia się żona pijanego kierowcy, aby zabrać samochód do domu.
Będzie puszczony do domu rano, czy jak?
No jak wytrzeźwieje.
A co? Prawo jazdy nie, dopiero będzie wszystko jakby sprawa, tak? Cała.
No tak, to prawo jazdy to proszę pani sąd zadecyduje.
I ma spore szanse na to, że je straci. Minimalna kara za jazdę po pijanemu to rok, maksymalna to zabranie prawa jazdy na 10 lat.